Patronite łączy autorów z osobami, które chcą wesprzeć ich pasję. Nie tylko dobrym słowem, ale i finansowo. Autorzy zyskują możliwość rozwoju, a patroni bezcenną świadomość realnego wspierania pasji innych. Wspierajcie Bogdana. Wiersze żyją, kiedy są czytane, słuchane, śpiewane i malowane. Jan Twardowski. Żeby się obudzić. Żeby się obudzić rano, doprowadzić włosy do opamiętania, umyć się i ubrać, postawić czajnik z gwizdkiem, odgarnąć z okna samotny deszcz. Trzeba się oprzeć na tym, co wymyka się jak mokry kamyk. Na sekundzie, której już nie ma. Na myśli, której nie sposób dotknąć. Na sile ciążenia, co oddala tego, kogo się kocha. Kochamy od razu dwie osoby, niemożliwe do kochania, bo tę, co za blisko, i tę za daleko. I chyba nawet dlatego umieramy, żeby nas było widać i nie widać. Czytał Bogdan Dmowski.